Dawno, dawno temu było sobie niewielkie miasteczko, w którym mieszkali weseli i szczęśliwi ludzie. Każdego dnia ulice rozbrzmiewały śmiechem i radosnym gwarem, dzieci mogły bawić się gdzie tylko chciały i nikomu to nie przeszkadzało. Niczego nie brakowało do szczęścia mieszkańcom miasteczka, żyli sobie spokojnie, bez trosk i kłopotów. A jednak ten szczęśliwy czas nie trwał wiecznie. Pewnego ranka piekarz znalazł w mące szczura. Wygonił go czym prędzej i już miał wracać do swoich zajęć, gdy zobaczył, że trzy inne szczury kręcą się wokół mięsa, które leżało na stole. Po chwili żona piekarza znalazła następne 5 w szafie z ubraniami. Sytuacja stawała się groźna. Następnego dnia szczury opanowały całe miasto. Wszędzie było ich pełno, grasowały po domach, od piwnic po strychy, gnieździły się w szafach, pod łóżkami, w każdym kącie można się było na nie natknąć. Pożerały mięso, mąkę i chleb, nie zostawiały po sobie ani okruszyny. Nic nie było w stanie powstrzymać małych żarłoków. Zjadały nawet książki w bibliotekach, dokumenty w urzędach, pieniądze w bankach. Było ich coraz więcej i więcej, pojawiały się w najmniej oczekiwanych miejscach, nawet w dziecięcych kołyskach. Wieczorem całe miasteczko opanowała wielka trwoga i nikt nie mógł nawet zmrużyć oka. W środku nocy mieszkańcy miasta udali się do burmistrza z błaganiem, aby jak najprędzej zaradził katastrofie. Zwołał on więc swoich doradców, żeby ustalić, co począć w takiej sytuacji. Ale jak tu dyskutować o ważnych sprawach, gdy w całym ratuszu rozbrzmiewają przenikliwe piski szczurów? Najśmielsze gryzonie wskakiwały urzędnikom na kolana albo gryzły ich w łydki.
W końcu jednak udało się coś wymyślić. Postanowiono sprowadzić do miasta jak najwięcej kotów. W domach i na ulicach poustawiać pułapki, a także rozsypać zatrute ziarno w każdym zakątku miasta. Ale nawet to nie pomogło. Z każdym dniem szczurów było coraz więcej i więcej. Burmistrz rwał sobie włosy z głowy i nie spał po nocach. Kolejnej bezsennej nocy, gdy siedział pogrążony w smutnych rozmyślaniach, ktoś zapukał do drzwi. Któż to mógł być? Przecież o tej porze nikt nie ważył się wychodzić z domu. Pukanie powtórzyło się. Ledwie burmistrz podniósł się z krzesła, klucz sam przekręcił się w zamku i drzwi otworzyły się. W progu stał młody człowiek ubrany w długi płaszcz. Był wysoki i szczupły, uśmiechał się tajemniczo, a jego oczy świeciły dziwnym blaskiem. Skłonił się nisko i oświadczył, że chciałby pomówić z burmistrzem. Burmistrz spojrzał na niego nieufnie i zmarszczył brwi.
Ja nim jestem.
Powiedział.
Czego pan sobie życzy?
Słyszałem, że na wasze miasto napadły szczury, odrzekł spokojnie nieznajomy.
Dobrze pan słyszał.
Odburknął burmistrz, spędzając ze stołu wielkiego szczura, który właśnie ogryzał mu rękaw. Chciałby pan, żeby znikł jak najprędzej?
Oczywiście, ale to niemożliwe. Nie ma na nie sposobu.
Młody człowiek milczał przez chwilę, a potem powiedział. Mogę was od nich uwolnić.
A to dobre.
Zaśmiał się burmistrz.
Ciekawe, jak pan tego dokona.
Już moja w tym głowa, odparł nieznajomy. Chcę tylko dostać za to nagrodę.
Wszystko, czego pan zapragnie, oby tylko te przeklęte bestie zniknęły z naszego miasta.
Chcę otrzymać 1000 złotych dukatów.
Zgoda! Obiecuję, że dostanie je pan, ale dopiero po wykonaniu zadania.
Powiedział burmistrz przekonany, że nieznajomy i tak nie zdoła sobie poradzić ze szczurami. Skoro nastał świt, młodzieniec stanął na środku głównej ulicy. Wyjął z kieszeni mały drewniany flet i zaczął grać. Była to wolna i dziwnie przejmująca melodia. Nagle stało się coś dziwnego.
W całym mieście dało się słyszeć szelest, który z minuty na minutę nasilał się, aż zamieniał się w potężny hałas, od którego zadrżały ściany domów. To szczury wychodziły ze swoich kryjówek i zbierały się wokół grajka. Były ich tysiące, duże i małe, grube i chude, czarne, szare i rude. Z błyszczącymi oczami wsłuchiwały się w dźwięki fletu. Nieznajomy, nie przestając grać, poczekał, aż wszystkie szczury zgromadzą się wokół niego, a potem ruszył przed siebie. Minął mury miasta, opuścił przedmieścia, a szczury jak zaczarowane podążały w ślad za nim. W końcu dotarł nad brzeg rzeki, a szczury zamiast zatrzymać się, szły dalej. Jeden po drugim wchodziły do wody i tonęły. Kiedy ostatni szczur zniknął w odmętach rzeki, młodzieniec schował swój flet do kieszeni i ruszył z powrotem do miasta. Pierwsze promienie słońca padły na mury kamienic. Ani jeden odgłos nie mącił głębokiej ciszy poranka. Wreszcie skrzypnęły okiennice i ludzie zaczęli nieśmiało wyglądać na zewnątrz. Każdy ze zdumieniem rozglądał się wokół i nie mógł uwierzyć własnym oczom. W mieście nie było ani jednego szczura. Na ulicach pojawili się pierwsi przechodnie. Było ich coraz więcej i więcej, aż w końcu wszyscy mieszkańcy miasta wylegli z domów. Dzieci, rodzice, dziadkowie, matki z niemowlętami w ramionach, nawet psy i koty. Wszyscy tańczyli, skakali z radości i padali sobie w ramiona. Burza oklasków powitała grajka, który szedł w stronę ratusza. Przyszedłem po nagrodę, powiedział nieznajomy, gdy stanął przed burmistrzem.
1000 złotych dukatów to chyba zbyt wiele za tak niewielką fatygę,
skrzywił się burmistrz. Dotrzymałem obietnicy, a teraz niech pan dotrzyma swojej, odparł młody człowiek.
Za jakąś nędzną melodię mam zapłacić taką fortunę? 10 dukatów powinno pana zadowolić. Teraz proszę stąd iść.
Ale nieznajomy nie ruszył się z miejsca. Spojrzał na burmistrza z groźnym błyskiem wokół i powiedział spokojnym głosem. Skoro zostałem oszukany, zagram inną melodię.
A idźże do diabła!
Zawołał rozzłoszczony burmistrz.
Graj, co ci się żywnie podoba, tylko się odczep.
Na te słowa młodzieniec wyszedł z ratusza, stanął pośród bawiącego się tłumu i wyjął z kieszeni swój zaczarowany flet. Tym razem zagrał melodię wesołą i skoczną. Na jej dźwięk rozległy się radosne okrzyki i tupot maleńkich nóżek. Wszystkie dzieci z miasta zebrały się wokół grajka i z rozpromienionymi twarzami słuchały tajemniczej melodii. Na próżno rodzice starali się je powstrzymać. Dzieci jak zaczarowane uformowały wielki pochód i ruszyły w ślad za nieznajomym. A on minął już bramy miasta. Rodzice zrozumieli, że ich pociechom zagraża wielkie niebezpieczeństwo. Ale nic już nie mogli uczynić. Czarodziejska melodia nie pozwalała im ruszyć się z miejsca choćby na krok.
Zatrzymaj się!
Krzyczeli do grajka.
Dostaniesz swoje 1000 dukatów, tylko oddaj nam nasze dzieci!
Ale tajemniczy grajek szedł dalej. Tym razem ominął rzekę i wraz z dziećmi zniknął za zielonym wzgórzem. Dźwięk fletu ucichł, a wraz z nim prysnął czar i mieszkańcy miasta znowu mogli się poruszać. Rzucili się w pogoń, ale było już za późno. Po dzieciach zaginął wszelki ślad. Nieszczęśni rodzice pobiegli do ratusza i wygnali burmistrza, przez którego stracili to, co mieli najdroższego. Przez wiele miesięcy wszyscy szukali zaginionych, ale nigdy ich nie odnaleźli. Niektórzy mówili, że tajemniczy nieznajomy zaprowadził dzieci do cudownej krainy, w której żyją w szczęściu i radości. Ale nawet to nie mogło pocieszyć biednych rodziców. Dopiero gdy przyszło następne pokolenie, mieszkańcy miasteczka odzyskali nieco dawnej radości życia. Ale na zawsze zapamiętali, że trzeba dotrzymywać obietnic.